Niebo było tak zasnute chmurami, że z trudem odróżniałam noc od dnia, ale dzisiejszego ranka chmury te były dla nas błogosławieństwem. Podróżowaliśmy jak poprzednio, ja jechałam na koniu, wilki biegły po bokach, a wilkołak krążył między nami. Jakąś godzinę przed południem kazał mi zsiąść z konia i zaczekać u stóp skalistego wzgórza, on sam pobiegł przodem. Kiedy wrócił, oświadczył, że za wzgórzem w płytkiej dolinie czają się nasi wrogowie. Potem razem wspięliśmy się na pagórek. Podobnie jak stara budowla, w której spędziliśmy noc, kryjówka bandytów zdawała się wyrastać z klifu. Miała tyle występów skalnych, okien i wieżyczek, że można było sobie wyobrazić całe miasto na skalnym zboczu. Przed nim dostrzegałam rozstawione namioty, konie, pakunki i jedną z metalowych machin psów Alizonu. Rozpoznałam bandytów po futrzanych ubraniach, ale między nimi chodzili mężczyźni w mundurach i wysokich hełmach. Psy Alizonu. Jeńcy trzymani są w wielkim obozie na północnym krańcu, wyjaśnił wilkołak. Tyle wywęszył dla mnie Granel. Dlaczego mieliby zostawić ich na zewnątrz? Zamek w klifie wydaje się niemożliwy do zaatakowania. Zamek ten nie znajduje się w rękach Szekara, powiedział wilkołak. Och, on i jego ludzie zamieszkują parę komnat. Ale to kryjówka cienia, gdzie w czasach mego szczenięctwa mieszkali prastarzy ciemności, a ich podłość wciąż wisi w powietrzu. Komnaty w głębi zamku są przepojone złem, zbyt silnym nawet dla podobnych Szekarowi, ale jest to miejsce tak imponujące, że Szekar gotów jest ścierpieć fakt, iż większość przestrzeni zajmuje ciemność. Po prostu nie ma miejsca na ruch. A co z ucieczką? Wilkołak wskazał na namiot więzienie. Z lewej strony uwiązane są konie przyprowadzone przez obcych. Obcy boją się zamku ciemności i trzymają swe rzeczy z dala od niego. Kiedy odwrócimy uwagę ich i bandytów, wy uciekniecie na alizońskich wierzchowcach. Zsunęliśmy się ze wzgórza. Nawet setka wilków nie odwróciła uwagi, by tych wszystkich ludzi. A ty mówisz, że połowa stada będzie ze mną. Spojrzał na mnie, jakby patrzył na niedorozwinięte dziecko. Źli ludzie będą zajęci czym innym, kiedy nadejdziesz, pani. Z pomocą Gwarta, dodał, poklepując zawieszoną na szyi torbę. Sądzę, że przyszedł już czas, żebyśmy zajęli miejsca. Czekałam z niepokojem wśród skał niedaleko obozu bandytów i Alizończyków. Towarzyszył mi tuzin wilków. Miałam się ruszyć na ich sygnał, nie ja miałam im przewodzić. Bandyta Szekar nazwał mnie intrygantką, ale odkąd połączyłam siły z wilkołakiem, całkowicie mu się podporządkowałam. Ale rozumowałam, zwierzęta były jego żołnierzami, znajdowaliśmy się w jego krainie i nawet bandyci byli jego wrogami dłużej niż moimi. Nawet gdyby udało mi się uwolnić moich ludzi, bandyci z pewnością ruszyliby za nami w pościg, chyba że niespodzianka wilkołaka unieszkodliwiłaby wielu z nich. Ale jeśli dysponował taką mocą, dlaczego nie uderzył wcześniej?
Belita nauczyła mnie, że za każde użycie mocy trzeba zapłacić umysłem, ciałem i duchem. Drobniejsze sprawy powodowały jedynie zmęczenie, jak po całym dniu pracy albo marszu. Ale legendy mówiły, że moc, którą władali prastarzy, poruszała góry i zabijała całe armię. Tak wielka magia kosztowała o wiele więcej. Dobry wilkołak to w dzisiejszych czasach wybryk natury. Nie mógł przyłączyć się do swego rodzaju, nie mógł też żyć w krainie dolin, gdzie ludzie obawiali się najmniejszego odchylenia od normalności. Może dlatego nie bał się zapłacić najwyższej ceny. Z daleka dobiegały gniewne krzyki. Zaczął się napad wilkołaka. Przez tętent kopyt i strzały z pistoletów usłyszałam falujące wycie. Wilki bez żadnego dźwięku skoczyły naprzód, więc spięłam konia ostrogami i ruszyłam za nimi. Większość bandytów i Alizończyków obserwowała poruszenie na południu. Niektórzy biegli i jechali na pole bitwy. Inni jednak mieli dość rozsądku, żeby rozproszyć się przy północnej granicy obozu. Tych napadły teraz moje wilki. Przebijałam się do namiotu więzienia. Ponieważ miałam siodło i lejce bandytów, nie zauważono mnie od razu. Zajechałam od tyłu namiotu i zsiadłam z konia. Z pistoletem strzałkowym i wilczym sztyletem w pogotowiu podczołgałam się do wejścia. Dostrzegłam dwóch strażników. Jeden odwrócił się, jakby chciał coś powiedzieć drugiemu i wtedy mnie zauważył. Wystrzeliłam i patrzyłam, jak na gardle rośnie mu karmazynowy kwiat. Jego towarzysz padł na ziemię i wczołgał się do namiotu. Po chwili wyłoniła się jego dłoń uzbrojona w pistolet strzałkowy. Ślepo pociągnął za spust, w lewym ramieniu poczułam kłujący ból. Krzyknęłam, a dwa najbliższe wilki podniosły uszy i zostawiły swoich przeciwników. Wpadły do namiotu i usłyszałam wrzask drugiego strażnika. Poszłam w tym kierunku, zatrzymując się jedynie po to, by podnieść miecz tego pierwszego. Ból w ramieniu pulsował z każdym krokiem. Pani Wajlono. Belita, Warda i pozostałe kobiety patrzyły szeroko otwartymi oczami na mnie, wilki i martwych strażników. Zwierzęta chyba onieśmieliło to przyglądanie się, więc skoczyły tam, skąd przyszły. Nie ma czasu na gadanie, powiedziałam. Otworzyłam sakiewkę na biodrze i zaczęłam wyciągać bransolety z niebieskimi kamieniami, które dał mi wilkołak. Włóżcie je, nakazałam. Patrzyłam uważnie, żeby sprawdzić, czy uwięzione kobiety wypełniają mój rozkaz. Do czego służą? Zapytała Belita. Do ochrony. Istotnie, zgodziła się, ale zwykle chronią przed siłami, którymi nie władają bandyci ani psy Alizonu. Skąd je masz? Od przyjaciela. Musimy iść. Wyjrzałam za półę namiotu i nie zobaczyłam nikogo, chociaż wciąż słyszałam odgłos kopyt i krzyki. Podczołgałam się do rogu i zobaczyłam skrępowane konie, ale zanim do nich doszłyśmy, krzyki psów Alizonu i bandytów zmieniły się we wrzask ogromnego przerażenia. Słychać było też rżenie koni i wycie psów. Rozejrzałam się po obozie, po raz pierwszy zobaczyłam efekty niespodzianki wilkołaka.
Z tuzina okien i wieżyczek zamku na zboczu wydobywał się dym. Najgęstszy dym z pożaru lasu nie jest tak czarny jak ten. Było to jak rzeka oleju wypływająca na powierzchnię jeziora, wirująca, rozprzestrzeniająca się, zanieczyszczająca wszystko. Droga Gunoro, krzyknęłam, co on zrobił? Belita stanęła za mną. Twój przyjaciel? Obawiam się, że tak. Mądra kobieta zmarszczyła brwi. Jego leczenie może być gorsze niż choroba. Uderzył w nas poryw cuchnącego wiatru wiejącego od chmury. Podniosłam bransoletkę do twarzy Belity. Dał mi je. Ochronią nas? Musiałam krzyczeć, żeby mnie usłyszała. Może, odpowiedziała przyjaciółka. Sądzę, że sprawdzanie tego byłoby raczej nieostrożne. Warda i pozostałe kobiety zgromadziły się za nami, patrząc na obrzydliwą chmurę. Pogoniłam je jak kurczęta w kierunku alizońskich koni. Zwierzęta parskały i wierzgały, ale kiedy je rozwiązałyśmy, wyraźnie się uspokoiły. Myślę, że sprawiła to bliskość magicznych kamieni. Ludzie, konie i wąskogłowe psy obcych przebiegły obok, nie zważając na nas. Rozejrzałam się po płaskiej dolinie, szukałam człowieka wilka. Atramentowa ciemność zatrzymywała światło skuteczniej niż gęste chmury na niebie. Widziałam jednak niewielkie figurki biegające w cieniu i niedaleko wejścia do skalnego zamku jeszcze jedną figurkę wyprostowaną, ale nieruchomą. Zauważyłam, że na ziemi wkoło mnie leżało wiele porzuconych narzędzi i broni, między innymi lornetka. Podniosłam ją i skierowałam na nieruchomy obiekt. Rzeczywiście, był to wilkołak, stojący twardy jak skała z odrzuconą głową, jakby wył. W łapach trzymał niewielkie czarne naczynie, z którego wydobywał się strumień czerwonego dymu, stróżka krwi w ciemności. Opodal wilkołaka leżało paru ludzi, nie widziałam żywych czy martwych. Były też blade, niewyraźnie poruszające się postacie, które zbierały się wokół leżących jak sępy. W rowie niedaleko skalnego zamku grupę taką raziły czerwone wiązki. Ktoś z żyjących wciąż strzelał z pistoletu. Wilkołak przewrócił się, czarne naczynie wypadło z jego łap. Blade sylwetki wokół niego podeszły bliżej. Nawet z tej odległości powinna widzieć błękitny blask bransolety talizmanu. Ale niczego takiego nie zauważyłam. Głupie stworzenie! Krzyknęłam. Czy on nie ma bransolety? Ciemne moce tego miejsca nie wysłuchałyby jego prośby, gdyby w pobliżu znajdował się taki talizman, powiedziała Belita, która znów znalazła się u mojego boku. Kim jest on przy okazji? Spojrzałam w tył. Mój koń nie wierzgał, ale nerwowo tańczył. W sakiewce miałam jeszcze 3 bransolety, nie licząc tej, którą nosiłam na ręce. Przedstawię ci tego kogoś, kiedy go już przyprowadzę, obiecałam, podchodząc do konia. Oszalałaś? Nie możesz tam jechać. Zawdzięczamy mu wolność, powiedziałam, chwytając lejce. Nie opuszczę go. Poza tym może wiedzieć, jak zatrzymać to, co sam zaczął. Musisz jechać z kobietami, żeby nie zgubiły się na wielkim pustkowiu. Wspięłam się na siodło, krzywiąc się, bo bolało mnie ramię, i pognałam konia.
Purpurowa mgła spowijała umęczoną ziemię, delikatnie rozświetlając ciemność. Dziwne, mgliste postacie świeciły własnym blaskiem, a z rowu niedaleko skał raz czy dwa wystrzeliły w niebo czerwone promienie z pistoletu. Z początku mgliste stworzenia ignorowały mnie. Wciąż kłębiły się wokół obozu. Nie rozdzierały ciał jak padlinożercy, sądzę, że nie były dość materialne. Miotały się też potwornie, przypominające pająki istoty, poruszające się z prędkością nieprawdopodobną jak na ich opasłe sylwetki. Dostrzegłam także stwory humanoidalne. Dziwne kombinacje ludzi, jaszczurek i modliszek z chudymi, długimi kończynami, głowami gadów i oczami much oraz stworzenia przypominające nietoperze z wyłupiastymi oczami dopiero co zarżniętych kurczaków. Stwory pająkokształtne stawały się agresywne. Wystrzeliłam w nie parę strzałek. Stworzenia wybuchały jak rozgniatane stopą kleszcze. Mimo że miałam błękitne kamienie, coraz trudniej było mi kierować koniem. Musiałam zsiąść, bałam się, że zwierzę zacznie wierzgać. Nagle w pobliżu rozległ się ten kopyt. Usłyszałam głos Belity. Nad tobą! Spojrzałam w górę i uświadomiłam sobie z przerażeniem, że ciemność wydłużyła się, jakby wyciągała ramiona po łup. Belita zatrzymała się obok mnie i palcem wskazującym naszkicowała coś w powietrzu. Przez chwilę dziwny symbol płonął nad nią, miał ten sam niebieskawy odcień, co magiczne kamienie. Potem macki ciemności odsunęły się jak oparzone palce od pieca. Dziękuję, Belito, wykrztusiłam. Myślałam, że kazałam ci jechać za pozostałymi. Tak? Pewnie wiatr zagłuszył twoje słowa, skłamała. Ale skoro już tu jestem, mogę się przydać. Narysowała inny symbol, pojawił się nad głową mojego konia. Pokryte pianą zwierzę uspokoiło się, podobnie jak koń mądrej kobiety. Podjechałyśmy ostatnich parę jardów do znieruchomiałego wilkołaka i zsiadłyśmy. Wielka Gunoro, wykrzyknęła Belita, toż to wilkołak! Tylko ciałem, Belito, wyjaśniłam, klękając przy mężczyźnie wilku. To stworzenie światła, nie ciemności. Przecież spowodował to wszystko, oskarżyła, rozkładając ramiona. Ciemność zasłoniła niebo, jej macki oplotły dolinę. Ziemia świeciła chorobliwym światłem, odrażające stworzenia cienia miotały się zaledwie parę jardów dalej. Nad nami wył wiatr przepojony skręcającym żołądek odorem stęchlizny. Może zdoła to również zatrzymać, krzyknęłam. Wsunęłam jedną z bransolet na nadgarstek wilkołaka i posadziłam go. Trwał w bezruchu. Odwróciłam się do Belity. Nie budzi się. Belita sięgnęła do sakiewki u pasa i wyciągnęła kamienną buteleczkę. Wytrząsnęła na dłoń stosik kryształków i podsunęła je pod nos wilkołaka. Ten prychnął, skrzywił się, otworzył turkusowe oczy. Pani, wykrztusił, nie powinnaś tu przychodzić.
Nigdy nie opuszczam towarzyszy, odpowiedziałam. Chodź, zanim ciemność dosięgnie po nas wszystkich. Nie mogę, krzyknął człowiek zwierzę. Oszalałeś, wilczku? Zapytałam, spoglądając w górę. Namacalny cień zdawał się przybliżać. Przysięgałabym, że bezpośrednio nad nami tworzy się ogromny wir, jakby cyklon na niebie. Nie oszalałem, jęknął wilkołak. Zło tego miejsca domaga się zapłaty za wygnanie obcych i bandytów. Nie mogę się stąd wydostać, póki nie zapłacę. A zapłata to? Zapytała Belita. To ja, powiedział człowiek wilk. Oniemiałam, chociaż w pewnym sensie spodziewałam się, że może próbować czegoś takiego. Wilkołak z trudem wstał na cztery łapy. Miseczka, gdzie jest miseczka? Z pobliskiego dołka wyłoniło się pasemko czerwonego dymu. Rozwiał je wiatr. Wilkołak powoli podpełzł w to miejsce. Tymczasem nowa porcja karmazynowych wiązek wystrzeliła w górę ze szczeliny niedaleko skalnego zamku. Stworzenia cienia uciekały, wydając słyszalne piski. Nagle Belita skoczyła przed człowieka wilka i kucnęła przy smużce trumu. Nie ruszaj się, wilkołaku. Wajlono, chodź tu. W jej głosie brzmiało tyle władzy, że oboje usłuchaliśmy. Ukucnęłam koło niej i patrzyłam na czarną miseczkę, którą przedtem widziałam w łapach wilkołaka. Nie dotykaj jej obnażonym ciałem, ostrzegła. Oderwała kawałek swej poszarpanej spódnicy, chwyciła miseczkę przez materiał. Ach, patrzcie na wizerunek w środku. To podsuwa mi pomysł, jak uratować twojego dziwnego przyjaciela. Zajrzałam do miseczki. Czerwony dym wreszcie się rozwiał. Nie widziałam, skąd się wydobywał, bo w środku leżała tylko niedbale wykonana, niepaląca się lalka, owinięta w wilcze futro. Co to jest? Zapytałam. Zrobię tę kukłę na podobieństwo siebie samego, odpowiedziała Belita. Tu skupiały się ciemne siły. Nie jest artystą, co może go uratować. Jak to? Zapytałam, podnosząc wzrok. To nie była tylko moja wyobraźnia. W ciemności utworzył się wir, sklepienie tej nienawistnej substancji schodziło prosto na nas. Belita przechyliła miseczkę w moją stronę. Kogo ci to przypomina? Wilkołaka oczywiście. Kogo jeszcze? Kogo jeszcze? Nikogo nie można było z nim pomylić, ale to nie był wilkołak. To tylko niezdarnie wykonana lalka przyodziana w wilcze futro. Krzyknęłam wreszcie, pojmując, co miała na myśli mądra kobieta. Rozumiesz? Powiedziała. Dobrze. Ciemność nie widzi ani nie słyszy ciebie czy mnie. Tylko tego typu rzeczy pozwalają na jej skupienie w naszym świecie. A narzędzia magii muszą być symboliczne. Ten wizerunek może przedstawiać jeszcze kogoś.
Obie spojrzałyśmy w szczelinę, skąd kolejny promień czerwieni przeszył cień. Psy Alizonu boją się wszystkich mocy, ciemności, światła i cienia, ciągnęła Belita. Trzymają siebie i swoją ognistą broń jak najdalej od magii. Był tylko jeden, z tego co mi wiadomo, który posiadał taką broń. I wystarczy, że tego dotknie? Tak. Ponieważ tak bardzo przypomina wizerunek, nie będzie musiał dotykać miseczki gołym ciałem. Wystarczy, że miseczka dotknie jego ubrania. Uśmiechnęłam się złośliwie. Przyprowadzę konia, podasz mi miseczkę. Wajlono, twoje ramię. Belito, syknęłam. Nasze spojrzenia spotkały się na moment. Dobrze, pani, powiedziała wreszcie. Belita jeszcze raz narysowała nad moim wierzchowcem uspokajający symbol, ale mięśnie zwierzęcia wciąż pode mną drżały. Mądra kobieta podała mi czarną miseczkę owiniętą w podartą spódnicę. Umieściłam ją w siodle przed sobą. Wilkołak patrzył na nas z przerażeniem. Pani, co zamierzasz? Ratuję twoją kudłatą skórę, zawołałam. Potem odjechałam. Przygalopowałam między powywracanymi wozami, poszarpanymi namiotami i opadłymi proporcami. Ciemność wisiała jak sklepienie kilkanaście jardów nade mną. Jeszcze raz w górę wystrzelił promyk światła. Miałam tylko nadzieję, że przywódca bandytów będzie zbyt zajęty, żeby mnie zauważyć. Podjechałam do wejścia w szczelinę. Szekar siedział skulony pod skalnym występem, w pobliżu leżało parę ciał istot cienia. Umierające wyglądały na półmaterialne. Przygotowałam się do rzucenia w niego miseczką, ale mnie zauważył i wystrzelił czerwony promień. Trafił mego konia, który padł ze śmiertelnym jękiem. Wpadłam w szczelinę. Miseczka wypadła mi z rąk. O mały włos nie zostałam przygnieciona przez biedne zwierzę, ale nie to mnie martwiło. Miseczka. Potoczyła się po kamiennej ziemi jak piłka w znanej grze. Przywódca bandytów zauważył ją i kopnął w bok. Pulsowało mi w głowie, jakby uderzył mnie pałką. Czułam, jakby się coś otworzyło, drzwi albo okno. Podobnie jak w świątyni, gdy znikąd pojawiała się kolacja. Spojrzałam w górę, widziałam gardziel wiru cienia. Szekar podszedł z pistoletem. Może chciał mnie zabić, ale teraz i on patrzył w górę. Nagle wiatr zmienił kierunek z taką gwałtownością, że aż go obalił. Wiatr. Widziałam, jak się porusza, przenosił przecież pył. Wiał z każdego kierunku do szczeliny, a potem się unosił. Szekar krzyknął. Widziałam, jak piekielny kurz podnosi go z ziemi jak liść. Leciał w górę, szamocąc się i krzycząc, prosto w gardziel wiru. Potem świat, zmieniony w koszmar, rozmył się w moich oczach. Bełkotałam i wymachiwałam bronią, czułam ostry zapach soli. Pani! Wilczy kształt pochylony nade mną był bardzo miłym widokiem. Sięgnęłam ręką i pogłaskałam go po karku, jakbym gładziła włosy dziecka. Niebieskie niebo za wilkołakiem ucieszyło mnie chyba jeszcze bardziej.
Ciemność odeszła, zauważyłam. I obcy, i bandyci, powiedziała Belita. A ja nadal tu jestem, dodał wilkołak. To, co zrobiłyście, wciąż mnie zadziwia. Mam wobec was dług wdzięczności. Nie większy niż my wobec ciebie, wilkołaku, zaprzeczyłam. Podniósł uszy. Wilkołaku? Zarumieniłam się. Przepraszam. Musiałam ci nadać jakieś imię, a wilkołak pojawił się w czasie rozmowy. Człowiek wilk szeroko się uśmiechnął. Sądzę, że trudno to lepiej wyrazić. Ale mam imię pani, chociaż nie używałam go od 1000 lat. Jestem Amarok. Pozwól, że się wreszcie przedstawię. Na imię mi Wajlona, odpowiedziałam. A to Belita, moja przyjaciółka i doradca. Tak, powiedział wilkołak. Twoja kobieta mocy. Przedstawiliśmy się sobie, gdy cię nie było. Jechałam na koniu Belity. Ona i Amarok prowadzili go za wodze i rozprawiali o czasach prastarych. Ja tylko rozglądałam się wokoło. Wszędzie porozrzucane były ciała ludzi, koni, psów, a także stworzeń cienia. Te ostatnie topiły się jak ser w świetle słońca. Widziałam namiot więzienia i opuszczoną machinę, ale ziemia ta wydawała się innym światem w porównaniu z widokiem sprzed zaledwie paru godzin. Z daleka dobiegało nieśmiałe wycie wilka. Zatrzymaliśmy się. Amarok odpowiedział. Trzy futrzaste kształty zbiegły do nas ze skalnych wzgórz. Jedyne wilki z jego stada, które przeżyły jatkę. Moi bracia, westchnął Amarok. Wykorzystałem ich do własnych celów, jak prastary ciemności. Wilki jednak powitały go przyjacielsko. Na chwilę opadł na cztery łapy i rozmawiał z nimi językiem powarkiwań i pisków. Otrzymali wiadomość z południa, od Akri, wyjaśnił, znów stając na obie nogi. Jej misja zakończyła się sukcesem. Mężczyźni, którzy przeżyli, dotarli w bezpieczne miejsce. Amarok przez chwilę patrzył w ziemię, zanim znów przemówił. Obawiam się, droga Wajlono, że gdy tylko przybędzie Akria, będę musiał was opuścić. Dlaczego? Szczerze mówiąc, pani, nie spodziewałam się, że przeżyję dzisiejszy dzień. I mimo, że bardzo bym tego pragnął, nie mogę wrócić z tobą do krainy dolin. Miał rację. Nie mogłam sobie wyobrazić wilkołaka siadającego do stołu z damami dworu. Ale twoja mądra kobieta dała mi iskierkę nadziei. Uniosłam brew i odwróciłam się do Belity. Wyjaśniła. Powiadają, że na północ od Wielkiego Pustkowia leży kraina zwana Arwonem, gdzie prastarzy żyją w pokoju, chronieni iluzjami przed zwykłymi ludźmi. To tylko legenda, mówią to nawet mądre kobiety, ale Amarok też słyszał o tym kraju.
Terytorium na północy znane było jako Arwon w moich czasach, powiedział wilkołak. To, że nazwa przetrwała choćby w legendzie, daje mi nadzieję, że to nie plotki. Szukanie zapewni mi przynajmniej zajęcie. Przemieszczaliśmy się powoli. Kiedy wspięliśmy się na wzgórza otaczające płytką dolinę, na kamienistej ziemi pojawiło się może 20 wilków. Trzy wilki podróżujące z nami odskoczyły w bok, żeby je powitać. Potem Amarok przemówił do nich w wilczym języku. Kiedy znów wstał i spojrzał na nas, wiedziałam, że to pożegnanie. Powoli zsiadłam z konia i wzięłam łapy Amaroka w swoje ręce. Pani Wajlono, wyjąkał, muszę odejść. Czy jeszcze kiedyś cię zobaczymy? Może. Między Arwonem a Doliną Els leży tylko wielkie pustkowie, a nie jest to już tak straszna bariera jak kiedyś. Przytuliłam kudłatego człowieka wilka i pocałowałam go w pysk. Belita również go uściskała, potem on i jego odnowione stado pognali na wielkie pustkowie. Kobiety przy ognisku zamęczały nas pytaniami. Nie zwracałyśmy na nie uwagi, zajmując się przygotowaniami do podróży, ale nawet gdy skończyłyśmy, nie chciałyśmy rozmawiać. Droga ze Smoczych Gór do Doliny Ronans była długa i męcząca, ale przeżyłyśmy. Na granicy doliny spotkał nas oddział ludzi, wśród których jechał kapitan Kagan. Zdaje się, że Kagan i inni przynieśli panu Gislanowi z zamku Ronans wiadomość o metalowych potworach Alizończyków i stary wojownik błagał, żeby wysłano mężczyzn na ratunek kobietom z Doliny Els. Ucieszyłam się, widząc kapitana gwardii, ale z trudem powstrzymywałam się od śmiechu, kiedy opowiedział mi o straszliwym stadzie wilków, które nadchodziło jego ludzi przez wiele dni. Spotkałam się z panem Gislanem i ofiarowałam mu całą pomoc, jaką tylko mogliby dać moi zdziesiątkowani ludzie. Mniej znakomity władca nie uznałby nas za lepszych niż kolejna grupa uciekinierów, zwabiona jego szczodrością, ale nie pan zamku Ronans. Powitał nas w swych komnatach jak ulubionych członków dworu. Zamieszkaliśmy u niego z wdzięcznością, przysięgając, że będziemy pracować jak najlepsi służący. O tym, co stało się później, mistrele opowiadali lepiej niż ja. Dostawy pokarmu dla wojennych machin zostały przerwane przybyciem ciemności. Siły północnych dolin musiały tylko dopilnować, by ich nie wznowiono. Na południu metalowe potwory zatrzymały się i siedziały nieruchomo, jako pordzewiałe trofea wojenne na granicy Doliny Ronans i Els. Odbieranie naszych ziem było długie i trudne, ale na ruinach starego domostwa stoi już nowe. Dumnie powiewają nad nimi proporcje z herbem zamku Els. Być może w niedalekiej przyszłości doliny Els i Ronans połączą się w jeden kraj. Gislain z Ronans odwiedził mnie kilkakrotnie. Jest odważnym i przystojnym mężczyzną.
I co najważniejsze, nie boi się ani nowego, ani obcego. Nie dziwi się, że wydałam dekret, na mocy którego polowanie na wilki dla przyjemności jest karalnym przewinieniem. Czasami nawet jeździ ze mną na skraj wielkiego pustkowia i razem wsłuchujemy się w wycie wilków. Jakbyśmy spodziewali się, że wilczy głos zawoła ludzkie pozdrowienie.